Niech będzie pochwalony Chrystus. Witam Was serdecznie w uroczystość Wniebowstąpienia Pana Jezusa i zapraszam Was do spotkania ze Słowem Bożym, które dzisiaj daje nam Kościół, daje nam Pan Bóg. Zapraszam do tego, żeby wsłuchać się właśnie w to, co mówi do każdego z nas Bóg, tak osobiście, ale w to też, co mówi do całego Kościoła. Moi drodzy, co wypływa z dzisiejszego słowa? Co Pan Bóg chce nam powiedzieć? Pierwsza rzecz to na pewno ta rzeczywistość wniebowstąpienia. Jezus po 40 dniach przebywania ze swoimi apostołami wstępuje do nieba i dzieje apostolskie opisują ten moment. Ewangelista Marek też przekazuje nam moment wstąpienia Chrystusa do nieba. Troszkę inne relacje, ale trzeba się wczytać, wsłuchać w to, co jest tam powiedziane. Jezus zostawia ważne informacje, czy jakiś ważny przekaz w tym momencie. No to jest taki trochę pewnie testament, też ostatnie słowa do swoich apostołów. Moi drodzy, trzeba sobie też uzmysłowić, że żyjemy między pierwszym a drugim przyjściem Jezusa Chrystusa. Popatrzcie, dzieje apostolskie zaczynają się takimi słowami. Pierwszą księgę napisałem Teofilu o wszystkim, co Jezus czynił i czego nauczał, od początku aż do dnia, w którym dał polecenie apostołom. Pierwszą księgę. Dzieje apostolskie są napisane przez Łukasza. On pisze Ewangelię, pisze też dzieje apostolskie. I pierwsza rzecz właśnie, którą trzeba nam poznać, przyjąć, a przez to też spotkać, to jest właśnie Jezus Chrystus, nie? Który przyszedł. To jest pierwsze przyjście historyczne, które miało miejsce, które rzeczywiście się dokonało. I to jest pierwsza rzecz, która powinna mieć miejsce w życiu chrześcijanina, poznać, a przez to zakochać się w Jezusie. I druga rzeczywistość to jest to powtórne przyjście Jezusa, o którym dzisiaj mówi też mówi Łukasz, wkładając te słowa w usta aniołów. Ten Jezus wzięty od was do nieba przyjdzie tak samo, jak widzieliście go wstępującego do nieba. Także powtórne przyjście. Moi drodzy, my żyjemy między tymi dwoma. Tym historycznym i tym kiedyś, które możemy nazwać eschatologicznym, paruzja, powtórne przyjście. I teraz czym my wypełniamy ten czas? Nie? To jest czas Kościoła i to jest czas Ducha Świętego. Za tydzień będziemy przeżywać uroczystość Ducha Świętego i myślę, że nad nim się więcej pochylimy. Ale właśnie to, co Jezus dzisiaj mówi, żegnając się niejako z apostołami, wskazuje na to, czym my mamy jako Kościół, a przez to też każdy z nas indywidualnie, wypełnić ten czas. I to jest to polecenie misyjne, które daje Jezus. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony.
Jeżeli wczytamy się w Dzieje Apostolskie, to można powiedzieć, to polecenie idźcie jest poprzedzone innym najpierw. Przekazał im nie odchodzić z Jerozolimy, ale oczekiwać obietnicy Ojca. Czyli pierwsza rzecz to jest najpierw czekać zawsze, nasłuchiwać, co mówi Duch Święty. Drugi element to jest przyjąć dar Ducha Świętego. I trzeci, i później kolejne, które z tego wypływają, to są ten już nakaz misyjny. Idźcie i głoście. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. I chciałbym się nad tym zatrzymać. Moi drodzy, to jest polecenie nie tylko do całego Kościoła, bo tak globalnie patrząc, to sobie myślę, że rzeczywiście to polecenie my dzisiaj wykonujemy. Kościół wykonuje, bo tylu misjonarzy w różne części świata jedzie, żeby tam głosić Jezusa. Z tej strony jest ten nakaz wypełniony, ale z takiej perspektywie mniejszej, nie wiem, naszego Kościoła w Polsce, czy naszych parafii, czy my ten nakaz wypełniamy? Idźcie na cały świat. Czy my rzeczywiście idziemy? Troszkę boję się, że myśmy utknęli jako wspólnota Kościoła w Polsce właśnie w takim staniu w miejscu, że zbudowaliśmy w pewien sposób pewną taką, nie wiem, fortecę i chcielibyśmy, żeby, może nie fortecę, no ale właśnie coś zbudowaliśmy i chcielibyśmy, żeby inni do nas przychodzili. Przyjdźcie do nas, zobaczcie, nie? Tymczasem Kościół potrzebuje wychodzić, potrzebuje iść i to nie jest tylko polecenie, nie wiem, do hierarchów, do nas księży, ale do każdego z nas. I to jest pytanie, które trzeba sobie dzisiaj postawić w tą uroczystość Wniebowstąpienia. Czy my wypełniamy polecenie Jezusa? Czy my w naszym życiu chrześcijańskim wychodzimy do innych, nie? Bo właśnie możemy tuptać nogami, obrażać się, że nie przychodzą, że dzieci nie przychodzą, że młodzież nie przychodzi, że tamten nie chodzi do kościoła, nie przychodzi. Ale czy my do tego człowieka wychodzimy? Czy idziemy w jego stronę? Warto tu przypomnieć to, co papież Franciszek, takie trochę może hasłowe, ale to, co jemu tak się przypisuje, co wypowiedział, że Kościół powinien być szpitalem polowym. Właśnie, czy ma iść na peryferię. To jest niesamowicie ważne, nie? Szpital polowy, czyli no, pewne pójście tam, gdzie są ludzie poranieni, chorzy, no też na duszy właśnie. Dzisiaj tyle ludzi poranionych. Czy my potrafimy do nich wyjść, iść z czym? I to jest drugi element. I głoście Ewangelię. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię. Ewangelia, co to jest? To jest dobra nowina. I tak samo warto sobie to się nad tym zastanowić, czy my rzeczywiście głosimy dobrą nowinę innym, nie? Czy głosimy tą dobrą nowinę naszym dzieciom, wnukom. Popatrzcie, czy nie jest tak, że my bardziej próbujemy włożyć ludzi, najpierw samych siebie, a potem innych, w pewien system moralny, jakichś zasad, nakazów, chodź do kościoła, nie mieszkaj przed ślubem, nie współżyj przed ślubem, nie nadużywaj alkoholu i tak dalej, i tak dalej. To jest ważne, ale to rozumie człowiek, który najpierw usłyszał dobrą nowinę. A co to jest dobra nowina? Dobra nowina to jest to, że Bóg kocha człowieka, że kocha ciebie, kocha mnie, kocha właśnie tego człowieka pogubionego, poranionego. Czy to, że Jezus przyszedł nas zbawić. Czy my takie rzeczy mówimy najpierw naszym dzieciom, zanim na przykład mówimy, musisz się modlić, nie? Czy módl się z nami, Ojcze nasz, który jest w niebie. Czy ogłaszamy temu dziecku tą dobrą nowinę, czy mówimy o Bogu, który jest dobry, który jest miłością, czy opowiadamy historię o Jezusie, który przychodzi, który dokonuje cudów i tak dalej, i tak dalej, nie? Wiążąc to z naszym życiem, pokazując, że dzisiaj to jest wciąż aktualne, że Bóg chce przychodzić do nas. I to jest ważne, to jest w jakiś sposób rachunek sumienia dzisiaj dla nas, jako Kościoła, ale każdego indywidualnie, właśnie z wypełnienia tego nakazu. Idźcie i głoście. Czas zmienić nasze myślenie, naszą mentalność. Dopiero wtedy potem przychodzi, nie wiem, pewien system moralnych zasad, postępowań, ale to człowiek, który przyjął dobrą nowinę, jest w stanie przyjąć i zaakceptować, nie? Papież Benedykt mówił o tym, że chrześcijaństwo jest relacją, jest spotkaniem z osobą. Nie jest właśnie w pierwszym rzędzie jakimś systemem etycznym, moralnym, ale jest spotkaniem z osobą. I tak ma być. I to jest dobra nowina wtedy. I dopiero z tego, popatrzcie, kto uwierzy i przyjmie chrzest, nie? Właśnie, jeżeli ludzie nie wierzą, to nie dlatego, że może nie chcą, tylko być może nikt im nie ogłosił dobrej nowiny tak naprawdę. To jest też piękne, co mówi tutaj ewangelista Marek. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony. Popatrzcie, te dwa elementy razem. Uwierzy i przyjmie chrzest. To jest kolejna rzecz do jakoś tak zastanowienia się, czy my nie traktujemy czasem chrztu też tak trochę magicznie, nie? Ochrzczony, już załatwione, wszystko odfajkowane. Tymczasem pierwsza rzecz to jest uwierzyć. Jeżeli chrzcimy dziecko małe, to rodzice mają obowiązek doprowadzić to dziecko do wiary właśnie, głosząc mu dobrą nowinę. Sam chrzest nie załatwia. Popatrzcie, jaka jest druga część tego. A kto nie uwierzy, będzie potępiony. Tam nie ma powiedziane, kto nie przyjmie chrztu, będzie potępiony, tylko kto nie uwierzy. Czyli jak ktoś by przyjął chrzest, a nie uwierzył, będzie potępiony. Także potrzeba tych dwóch elementów, które Ze sobą współgrają, przy czym wiara jest pierwsza, nie? I to prowadzi dopiero do zbawienia. Moi drodzy, chciałbym was sprowokować do takiej refleksji, do zastanowienia się, jak to wygląda w waszym życiu osobistym, jak to wygląda w waszych wspólnotach, w waszych parafiach, jak to wygląda w naszym kościele lokalnym w Polsce. I żeby z tego rodziły się dobre pragnienia, żeby z tego rodziły się dobre decyzje, właśnie najpierw na płaszczyźnie naszej, osobistej, naszych serc, bo w ten sposób będziemy się odnawiać też jako Kościół. I moi drodzy, to jest właśnie nasze zadanie, nie? Tak ma wyglądać to nasze życie między pierwszym a powtórnym przyjściem Jezusa. Jezus wstąpił do nieba, On też jest blisko z nami. Popatrzcie, Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły. Kiedy? Kiedy oni szli i głosili. Także Jezus nas nie zostawia, siedząc tam w niebie, ale współdziała. To też jest niesamowicie piękne. Współdziała. Nie? Pan nie załatwi, nie zrobi wszystkiego za nas. My mamy robić to, o co On nas prosi, to, co nam poleca, i On wtedy będzie z nami współdziałał. Dołączy się, można powiedzieć, do tego działania razem. My i On. Dobrego spotkania ze Słowem Bożym. Szczęść Boże.